Światło zapal. Znowu nie tak. Znów dwie lewe nogi. Ej! Czy dobrze? Mama dobrze?
Pasuje. Dobrze.
Pasuje. A, to babcia źle widzi.
Pasuje. A widzisz, trzeba skakać w takich butach. Może pojedziemy na działkę? A może poskaczemy po kałużach? Może z ciocią Asią poskaczę po kałużach?
No już prawie możesz iść do przedszkola. Jeszcze tylko musisz nauczyć się siusiać do nocnika i sama jeść.
To nie musi.
Powiedz, Tosia, umiem siusiać do nocnika, tylko nie chce mi się wołać.
<laughs>
A może inaczej?
Może inaczej?
No. W sandałku i w takim gumaczku, wiesz?
W jednym sandałku i w jednym gumaczku?
Nie. Inaczej się umawiałyśmy.
Inaczej się umawiałyśmy? Umawiałyśmy się chyba, żeby iść umyć zęby.
Nie, inaczej. Umawiałyśmy się, jak się zakłada buty i zdejmuje. Prawda? Tak się umawiałyśmy. No, tak się umawiałyśmy. O, jest! Musisz skakać z Asią po kałużach. Widzisz, jakie są moje buty? Mają na imię gumaki.
No pięknie mają na imię twoje buty.
Ja.
Gumaki.
Mogę w tych butach skakać po kałużach. Wiesz o tym?
Daj tu mamie buziaka.